And he likes my dress too. And he likes my dress. And he likes my dress.
Witam serdecznie. Witamy ponownie na Jordankach, tym razem w ramach Firmy Przyszłości. Czym jest Firma Przyszłości? Najnowsze trendy w biznesie, innowacje, tego tutaj można się dowiedzieć. Co my tu robimy? Chcemy się pokazać. To jest nasze, na, nasze stoisko. Chcemy pokazać, czym się zajmuje Art for Media, jak możemy pomóc klientowi. Tutaj konkretnie przyszliśmy z V R-em, pokazujemy zastosowania nasze wirtualnej rzeczywistości w świecie eventów i nie tylko. Oprócz tego zabiorę Was na salę główną, gdzie stworzyliśmy całą scenografię na dzisiejsze wydarzenie. Bycie uczestnikiem Firmy Przyszłości to już jest fajne wydarzenie. Dzisiaj jestem odpowiedzialny za prezentację naszej firmy, czym się zajmujemy, jak możemy pomóc potencjalnemu klientowi przy realizacji jego wydarzenia. Jesteśmy na sali głównej. To tutaj odbywają się najważniejsze prelekcje, to tutaj poznajemy najnowsze trendy w biznesie. To, co zobaczycie za moimi plecami, to jest efekt bardzo ciężkiej pracy naszych techników, którzy przez dwie noce stawiali to na dzisiejsze wydarzenie. Mnóstwo ekranów L E D, mnóstwo scenografii. Zresztą sami zobaczcie. Taka wspaniała była ta konferencja w tym roku, że się przesunęła. Chciałem zapytać, jak wrażenia ze strony organizatora?
No myślę, że dobre, same pozytywne sygnały. Oczywiście jak za każdym razem jest parę szczegółów do dopracowania, natomiast się bardzo cieszę, że taki był odbiór dobry prelegentów, że prelegenci byli różnorodni. Mi zawsze zależy na tym, żeby to były osoby różne ze względu na płeć, na wiek, swoje przekonania i wartości. Wydaje mi się, że to się podobało. Za te przedłużenie przepraszam, ale mamy takie wrażenie, że ono było potrzebne zarówno prelegentom, którzy niektórzy od dłuższego czasu mówili do takiego audytorium, jak i ludzi, którzy przybyli na networkingu, bo trudno nam było ściągnąć ludzi z kawy, z przerw kawowych na salę. Mam nadzieję, Zrobimy w swojej mocy wszystko, żeby spotkać się w przyszłym roku na piątej edycji konferencji Firma Przyszłości.
Ja mam również taką nadzieję, a chciałem zapytać, jak pierwsze wrażenie po przyjściu dzisiaj rano, jak zobaczyła Pani nasze konstrukcje, jak, jak rozbrzmiało intro. Chciałem się zapytać, czy, czy to było to?
Tak, to było to. Ja te intro dobrze znałam, bo mocno pracowaliśmy. Znam dobrze firmę Art for Media, wiem, że zawsze możemy na nich liczyć, możemy im ufać i wiem, że uczestnicy konferencji bardzo doceniają to, że mamy tak fajną oprawę audiowizualną, których niektórych wręcz wbija w fotel.
Cóż, nie umówiliśmy się, zupełnie nie umówiliśmy się na to, co będziemy mówić, więc nie pozostaje już mi nic innego, jak tylko podziękować i e, mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku i emocje będą tak samo dobre, jak nie jeszcze lepsze. Bardzo dziękuję.
My również dziękujemy.